ULTRACE, więc logicznym krokiem było pomalowanie zwałka szyberdachu.
Ten tłumik to chyba śmietnik. To jest drip. Można wspomnieć, że wpadł Quick Release Works Bella. Dzień dobry, albo dobry wieczór wszystkim widzom, subskryberom i niesubskryberom też. Witam w nowym filmiku po znów małej przerwie. I od czego by tu zacząć? No przerwa była spowodowana w sumie tym. No i w tym filmiku ogólnie, żeby zachować taką linię czasu i ciągłość przy tym projekcie, który trwa już długo i w sumie chyba jestem najbardziej leniwym, może nie leniwym, no ale zajętym to już źle brzmi, ale no, jak to powiedzieć, no chciałbym robić przy tym samochodzie więcej niż mogę, o, w ten sposób. Wiadomo, czas i pieniądz to najwięksi terroryści. Każdy z nich ogranicza, każdy z nich czyści.
Masz i pomyśl, patrz i weźmiesz i pomyślisz.
Ale no przez ostatni okres od ostatniego uploadu, czyli od tam maja, udało się zamontować dokładkę do Nissana w końcu przy pomocy Krzycha i Kamila. Dziękuję wam bardzo.
They be like, Smoke, what? Can you teach me how to Dougie? You know why? 'Cause all the bitches love it. Hey. All I need is a beat that's super bumpin', and for you to back it up and dump it. Yeah. Put your arms out front, lean side to side. They gon' be on you when they see you hit that Dougie ride. Ain't nobody fucking with my bro from Morningside. He go by Bubba and he hit that death like thunder. Okay, I ain't from Dallas, but I need town boogie. I show my moves on to everybody trying to do me. I hit the functions and all the ladies trying to
Największa bania w Polsce. ULTRACE, więc logicznym krokiem było pomalowanie zwałka szyberdachu, na co pójdzie folia. A teraz będę najlepszym środkiem detailerskim polerował dach, bo...
Będziemy wyciągać to, żeby wyglądało jak to.
Nie, to będzie oklejone, to spokojnie. To tylko dzisiejsza lekcja do zrobienia i teraz kwestia jest taka, że z poleringiem niewiele wspólnego mamy, więc albo pójdzie rąsia, albo pójdzie technologia, ale z technologią można zrobić małą bardachę.
No nie, no nie. Ja mam... A wziąłeś technologię?
No jest technologia, ale jak na nią patrzę, to już się cykam, nie?
Okej, no dobra, dobra, dobra. O kurde, no. Ale on to potrafi, już to widać gołym okiem.
Pierwszy raz to robię, nie?
Jakieś światło by ci chyba przydało, co?
Przestań. Lepszy efekt będzie bez światła właśnie, jak nikt tego nie będzie widział. Mam nadzieję, że jacyś znani detailerzy ten materiał obejrzą. I powiedzą, jak on to spierdoli! Całkiem przyjaźnie.
Dobra, działamy. A i montujemy resztę dokładki w tym czymś. Tak.
to ona się zrobi, kurwa, wiesz, to nie tak jest.
Młody rotor po prostu pokleił to klejem i wyszło całkiem zacnie, no jak na to auto. Wiadomo, że nie dążymy tutaj do perfekcji, gdyż auto ma zachować swój klimat japański. Po prostu na razie tak jak przypłynęło do Europy, tak też będzie wyglądało. Nie będziemy go lakierować ani nic. Tak, więc to jeśli chodzi o S13. Byłem na wulkanizacji ostatnio.
Jedziemy wagonie.
Założyłem na przymiarkę koła, które trafią do Nissana, gwint. Jeśli chodzi o gwint, to mam już tą brakującą osłonę, która jest porwana w jednym amortyzatorze, więc w następnym odcinku Nissanowym, który mam nadzieję ukaże się już za 2 tygodnie, będziemy montowali gwint i koła, więc najbardziej ekscytujący w sumie moment projektu, który odmieni go całkowicie. No w tym momencie auto wygląda ok, ale no będzie wyglądało zajebiście. Co do zmian jeszcze można wspomnieć, że wpadł Quick Release Works Bella i zamontowałem wczoraj sobie Drift Button od Yashio Factory. Tutaj tak to wygląda. No i co? Dzisiaj ogólnie będzie taka garażówa. Będzie update samochodów. I kolejnym autem do obgadania jest ten oto kawaler, w którym co? W którym po prostu ogarnąłem wydech ostatnio z Maćkiem. Tutaj mały montażyk z tego. Ty no, co to może być? Ten tłumik to chyba śmietnik. Co tam dalej na liście zadań było?
Rurkę utnij z dużego tłumika.
Wydech musiał zostać zmieniony, ponieważ puszka końcowa, no coś tam się stało i latał w niej jakiś kawałek metalu. Dźwięk był nie do zniesienia, także wspawaliśmy nowy końcowy tłumik. Pierwotny plan był, żeby zachować tamtą lufę z motoru z tyłu i po prostu wspawać jakiś środkowy tłumik, no ale okazało się, że ten końcowy tłumik jest do śmieci, więc wspawaliśmy taki, jaki Maciek miał na stanie. I co śmieszne, ten tłumik końcowy pochodzi z mojego czarnego coupé, które potem odsprzedałem koledze. Także historia zatacza koło. No i w zasadzie tyle, jeśli chodzi o to auto. Potrzebuję no kilku rzeczy. No i wrzuciłem adwanki naprzód, ponieważ tamte zostały sprzedane ziomkowi, który w sumie nie odebrał ich od 3 miesięcy. Hubert, jak to oglądasz, przyjedź po swoje koła. I co jeszcze? No, w kompakcie przydałoby się zrobić wspomaganie troszkę, bo coś tam podcieka i w zasadzie to tyle. Wymienić olej. No i w tym sezonie liczę na to, że będę miał czas i hajs, żeby pojechać choć na jeden jakiś evencik. I w sumie to tyle, jeśli chodzi o kompakty o Nissana. No, tak jak wspomniałem, Nissan będzie w następnym odcinku. No i co? Chciałem jeszcze wspomnieć, że kupiłem nowe daily. Sprzedałem ML-a. Po zimie zaczęło wychodzić kilka rzeczy, nie chciało mi się robić blacharki w tym samochodzie. Pierwotnie miał być taki projekcik właśnie ten ML do ciągania lawety z gruzem czy z Nissanem. No ale po zimie trochę go przetyraliśmy po lasach różnych i po błotach, więc zaczęły wychodzić różne rzeczy, nie chciało się robić blacharki, więc ML został sprzedany, pojechał gdzieś tam do Starogardu Gdańskiego, a ja potknąłem się i kupiłem Cayenne 955, które no w sumie przypadkowo udało się kupić w całkiem ciekawej specyfikacji. Ciekawostka jest taka, że jest to auto z Japonii.
Jeśli ktokolwiek jest zainteresowany, co to za auto, co to za silnik, jaki ma przebieg, jakie wyposażenie ogólnie, cokolwiek o Cayenne, dajcie znać w komentarzu, chętnie zrobię odcinek o tym samochodzie, bo uważam, że no jest to w sumie ciekawe daily w tej specyfikacji. Cisza tam. Tak samo kupiłem hak do tego auta, więc będzie montowany hak. No i Maciek, mój dobry ziomeczek, ma lawetę piękną, niską, więc mam nadzieję, że będzie coś, że będzie lawetowane w tym sezonie. No.